Jesteś obrzydliwym prosiakiem. Oczywiście, że bardziej ufam Gastonowi. Po tym, co wczoraj widziałaś? To mój chłopak. Wierzę mu bezgranicznie. To kłamca. Na dodatek dręczy innych ludzi. Nie widzisz tego? Cofnij się. Poczekam, aż sam okay? mi o sobie opowiem. Ślepa wrona. Nie pytałam cię o zdanie. Nie ruszaj się. Muszę dokończyć makijaż. Dodać akcenty. Wystarczy. Mogę zobaczyć. Nie mogę się doczekać. Jeszcze oczy, wytrzymaj. On padnie z wrażenia. Zamknij. Co mu powiedzieć? Chce się z nim umówić. Zrób coś. Sama musisz się koło niego zakręcić. Ja? Nie zaproszę go na randkę. Uszalałaś? Wystraszę go i na pewno odmówię.

Tak sądzisz? Jesteś jednym z moich najlepszych no, dzieł. Ślicznie wyglądasz. Na co jeszcze czekasz? Idę. Oddychaj głęboko. I biegnij. Na razie. Cześć, szukamy Simona. Był tu przed chwilą. Selina, wyglądasz pięknie. Dziękuję. Simon poszedł szukać twojej modelki. Czyli Ciebie. Poważnie Jest z Tobą zachwycony. Nie chcesz poprawić mi humoru? Mówię poważnie.

Jest zajęty. Zaprasz go do klubu. To chyba nie jest dobry pomysł. Tylko nie szukaj wymówek. Idź. Pójdę dzisiaj z tobą do klubu. A znajomi nie lubią, jak się tam pojawiasz. Zobaczymy się jutro. Kiedy pozwolisz mi być częścią swojego życia, to nie tak. Jesteś w moim życiu. Uwierzyłam tobie, nie Miguelowi. Właśnie ze względu na niego. Nie chcę zostawiać cię sam. On chce cię skrzywdzić, zniszczyć. W takim razie. Chodź ze mną do klubu. Teraz muszę lecieć. Kocham cię. Wciąż się z nim spotykasz? Tak. Ale tata myśli, że nadal jestem z Miguelem. Też na to liczyłam. Ale pomyliłam się. Miguel chce mnie zniszczyć. Nie wiem za co się mści, ale zatruwa mi życie. Gaston jest moim schronieniem. Miłość nie może być ucieczką. Pewnego dnia to zrozumiesz. Robisz? Ja ją zaprosiłam. nie wystarczy ci, że sprowadziłaś Gastona? Retynka. Czemu tak mnie nazywasz?